Pochodzenie lasagne jest nieznane. Nazwa wywodzi się ze starożytnego greckiego słowa laganon, które oznaczało płaty cienkiego ciasta pokrojone w paski lub od łacińskiego wyrazu lasanum, oznaczającego rodzaj garnka, w którym gotowano makaron. Samo danie prawie na pewno narodziło się w starożytnym Rzymie. W średniowieczu lasagne miało już postać blisko współczesnej, choć wciąż nie było pieczone, nie miało żadnego sosu, a już tym bardziej sosu pomidorowego, który pojawił się we włoskiej kuchni dopiero na początku szesnastego wieku. Średniowieczny autor Baldassarre Bonaiuti w Kronice florenckiej z tysiąc trzysta czterdziestego ósmego roku podsuwa nam pomysł, że warto posypać lasagne serem, i czyni to, szczegółowo opowiadając, jak radzono sobie z ofiarami czarnej śmierci. Zbiera się ziemię i przysypuje ich nią, a im więcej zwłok znajdzie się pod spodem, tym więcej potrzeba ziemi, by znów je przykryć. Układają więc warstwę na warstwie z bardzo niewielką ilością ziemi, tak jak układa się warstwy sera w lasagne. Makabryczne, choć przydatne. Dzięki temu wiemy, że dawne lasagne nie powinno być tak przesadnie potraktowane serem, jak obecnie.